Transfer rozpoczęty. Osłaniać cel.
Dobra, mamy to bez problemu. Chodźcie na sklep. Tutaj jest sklepikor.
Ten robi zlecenie, tak?
Zrobione.
Ile za to zlecenie?
Niedużo. Chodźcie na sklepik.
O,
No ja potrzebuję kasy jeszcze. Belson, kurwa, stoisz, patrzysz się.
jak ja dałem? Jak ja dałem kasę przecież, no kur...
To ty, a to ty dałeś kasę? Okej, dobra, sorry, pomyliłem.
Jeszcze, Ksero, o co ty mnie oskarżasz?
Tym razem pomyliłem osoby, sorry, sorry.
Przepraszam. Aż.
Moja wina.
Udajcie się do bezpiecznej strefy.
Czego nie masz? A nie, spoko, spoko.
A tu obok spadł od razu nasz kolejny zrzut. Czy tak tylko tak pokazuje? Ktoś nie zebrał? Albo no nie wiem, nie wiem.
Co, bierzemy coś na wodę, czy normalnie? Kurwa, plecy!
Tylko właśnie kurwa skąd on strzelał? Tutaj patrzę z dachu. Chyba trzeba się ruszyć do strefy, panowie. Tam przyleciał. Ale nie cofajmy się, strefa idzie, panowie. Kurwa, no zblokowałem się tak, nie mogłem nic kurwa zrobić po prostu. Ja biegnę do strefy. Zaraz zginiemy od... No nie jest tak źle, ale... A to nam pokazuje kolejną strefę, bo zrobiliśmy to wyzwanie takie. Dobra, odrobina hajsu, lepsza maska.
Kurwa, się zablokował, no. Ale faja.
No ja też, stary, ja miałem takie coś, że byłem na krawędzi i całą noc mi się otwierał spadochron, stary, i nie mogłem nic zrobić.
Gdzie jesteś? To moje senteksy.
Tu jest jeszcze hacz. Coś ciekawego. To jest czyste, ja tu zlutowałem właśnie.
Kurwa, nie! Skąd?
Kurwa, wyjść z tego. No wyjdź, kurwa, no.
Zbiera moje manele. Przez rzucie jest. Przez rzucie pedał jest. Przy naszym zrzucie.
Celuje na mnie już, tutaj jest, tutaj jest.
Przy naszym zrzucie leży Franca.
Kurwa, no! Trzeba go dobić tamtego jednego. Tutaj leży za tym, kurwa. Reanimuje się pewnie śmieć. Chuj ci w dupę, kurwa. Jest kolejny nade mną. O ja pierdolę. Dałem radę wbić chociaż plate'a jednego, kurwa.
Wróg pojawił się w okolicy.
Tutaj po molo biega.
Kurwa. Ja tu nikogo, kurwa, nie widzę. Tylko na mnie celują. Non stop. Kurwa, no po prostu ja nie wiem.
Dobra robota.
Strzelają się między sobą, że... Żebym ja miał, kurwa, Semtexa jednego jeszcze jakiegoś.
Ja ci pierdolę tego Semtexa, tylko muszę dojść.
Tam są w rogu, tam są w rogu.
Ale nie w sposób seksualny.
A, nie ma sensu to. Asysta, dobrze. Kurwa, odznacz to gówno. Tu leży na tym, skoczył do wody. Płynie po was.
Gdzie? Jest.
Płynie do was, no. Płynie, płynie. Śmieć zajebany, kurwa. Tam jest kolejny. Tu za tym jest kolejny.
Powalony, powalony.
Gorąca wyprzedaż ruszyła. Ceny w stacjach zaopatrzeniowych spadły.
Tu nas... O, tu jest kolejny. Dobra, płynę po ciebie, śmieciu. Tu są na sklepie obok nas, kurwa, jeszcze tutaj. No jak? Oczywiście, od razu się pojawił. Nic, żadnego, kurwa, żadnego tego alarmu, nic, kurwa, nic.
Koniec gorącej wyprzedaży. Ceny się normalizują.
Ja pierdolę. Ale ich jest ich w wodzie z dwóch nos.
Jest w wodzie, jest.
Jeszcze. Dobijajcie śmieci. Jeszcze jeden, bigo, bigo. Ja już tam wpadam. O, dobrze oznaczony, pięknie.
Gdzie ten skurwiel? Tam.
Mam ostatniego.
Tam ucieka.
Udać się do bezpiecznej strefy.
Kurwa, amunicji nie mam. Jest tutaj skurwiel.
Tak. A, pierdolę. Dopłynę do tego. Tak, zwalniaj jeszcze, zdejmuj maskę, kurwa.
Jest tutaj.
Tak. Dwóch położonych. Trzeci jest... Ten trzeci jest do zabicia tam, do dobicia. Dobra, zespół. Tak, już, już, już.
Zaraz ci rzucę dymnego, spokojnie. Za późno.
Tylko stary, zwracasz uwagę na nich w takim tym. Z reguły. Tu jest maska zwykła, 40%, nie najgorzej.
Masz amunicję?
O, M4. Z amunicją ciężej, ale coś tam mam.
Patrzcie w górę.
Jest.
Masz go?
Ruszajcie do bezpiecznej strefy.
Lecą.
No właśnie ciężko tutaj z tym środkiem. O kurwa. Nie no, kurwa. Pierdolcie się. Powaloni tym nalotem, kurwa. Ja tu się kampię, kurwa, w tym. Ja tu po prostu... Tak słaba pozycja. Tutaj biegają jeszcze, kurwa, tam są. Bieg tam.
Rzucam dymny!
Nie, dobra, Belson, tu mamy strefę. Będzie się poruszała strefa, to ich odrodzimy.
Czekaj, czekaj, czekaj. Gdzie oni? Leży skurwiel.
A, no i chuj.
Udajcie się do bezpiecznej strefy.
Mhm. To nie było możliwe, kurwa. Już ktoś inny hajs musi.
Ale kupiłem was.
Dobrze, zajebiście, zajebiście. Ja próbowałem jakkolwiek, żeby ten śmieć jeden na mnie nie strzelał, kurwa. Ta, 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 zostań, zostań, powiedz, poczekaj.
Oni przy sklepie się kręcą.
<laughs> Ale rozpierdol. Tak, czwórki nie mają, oni są na dachu. Nie wjeżdżaj tam, tylko nie wjeżdżaj tam. Zginiesz od razu.
No, no. Ale tam na dole też był hardcore, ty.
O kurwa, wracam. Poza strefą oczywiście od razu, bo jak inaczej. Ja mam 7000. Nie no, ale takie non stop odradzanie. Kurwa, no. Gdzie ta strefa się porusza? Tam. Trzech na tym dachu się kampi, kurwa. Ale cisną się, kurwa, między sobą. Dobra. O kurwa. Gdzie jest ten sklep? Kurwa. Nie mam już kasy, ja pierdolę. Cofa się.
Zalecam udać się do bezpiecznej strefy.
Oni będą musieli polecieć w końcu, kurwa. Ile mogą siedzieć w tym gazie? Dobra, kolejny. Dobra, zmniejszy się, trzymamy tą... O, celują na mnie od tej strony. Chuj, wskoczyłem do wody, jest tutaj.
Jest tutaj kserop.
Tak, jest. Dobra. Jeszcze jeden tam na górze. Jest? Macie go? Jest! O kurwa, że my to przetrwaliśmy. Ja pierdolę, piękne.
Piękne, piękne, piękne.
Taka walka. O mój Boże. Te śmiecie, kurwa, na tym dachu. A w ogóle ktoś puścił taki nalot, że on wyjebał chyba cały zespół, kurwa.